Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i Jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do Niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czyż jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka Jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam 6 stągwi kamiennych, przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 miary. Rzekł do nich Jezus: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem do nich powiedział: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Oni zaś zanieśli. A gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, nie wiedział bowiem, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli. Przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej, objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Następnie On, Jego matka i bracia i uczniowie udali się do Kafarnaum, gdzie pozostali kilka dni. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Miłowani, na pewno to małżeństwo stało przed wyborem, kogo zaprosić na wesele. Tak jak ojciec Roman stał przed wyborem, czy mnie zaprosić w tym tygodniu do waszego pięknego Edmontonu, czy nie. I na ten najważniejszy dzień w życiu oni zaprosili Maryję i zaprosili Jezusa, bo nie chcieli, by ich szczęście trwało tylko przez chwilę, ale aby było oparte na mocnym, na Bożym fundamencie. Marzyli, by zacząć swoje małżeństwo z Maryją i z Jezusem. Od czego zaczynasz dzień?
Co najczęściej trzymasz w ręku? Bo to, co trzymasz, to tobą kieruje. Jakie jest twoje największe marzenie? Moim marzeniem było jeszcze jako podrostka spotkać się z papieżem Janem Pawłem II. Wydawało się ono niemożliwe. Dostałem jakiś wycinek zdjęcia papieża czarno-biały z gazety. U nas była żelazna kurtyna, ale tak jak młodzi chłopcy, ktoś marzy zostać bokserem, lekarzem, komunistą. Ja marzyłem, aby spotkać się z Janem Pawłem II. I to marzenie się ziściło, kiedy w naszym Wyższym Duchownym Seminarium w Obrze, na drugim roku seminarium, ogłosili konkurs. Konkurs na znajomość życia naszego założyciela, świętego Eugeniusza de Mazenod. I trzeba było przeczytać dwie książki i klerycy z wyższego seminarium to ponad 100 osób, z niższego seminarium to była 60 czy nawet więcej i z nowicjatu, gdzie mistrzem był ojciec Józef Niesłony, który chyba przyjedzie do was głosić rekolekcje wielkopostne. A oni byli najbardziej wykuci, bo w nowicjacie najwięcej czasu na zajmowanie się oblatyką. I trzeba było nauczyć się takich dwie książki na pamięć. I kto by zajął pierwsze miejsce, to jako nagroda był wyjazd do Rzymu na kanonizację naszego założyciela, świętego Eugeniusza de Mazenota. Po ludzku nie miałem szans, aby wygrać ten konkurs. Byłem z Ukrainy, jeszcze bardzo mocno zaciągałem, nie znałem jeszcze tak dobrze języka polskiego. I jeszcze tutaj 200 osób, gdzie tam? Ale to pragnienie w życiu i to ofiarowywanie się Maryi, ta prośba do Maryi, Matko, pomóż, i uczenie się, bo modlitwy poranne w Obrze zaczynały się o 6 godzinie, pobudka 5:30, więc wstawałem może trochę wcześniej i tak po kilka stron z jednej i z drugiej książki się uczyłem, także prawie nauczyłem się na pamięć, kiedy kursowcy, współbracia przychodzili, otwierali książki, mówią: Paweł, 161 strona, więc mówiłem, co tam jest. I Bóg dał łaskę zająć to pierwsze miejsce w konkursie. Myślę, no teraz przyjadę do Rzymu i papież mnie tam czeka. Akurat.
Myśmy, kiedy przyjechali na kanonizację Jana Pawła II, więc aby było taniej, wypożyczyli, mieszkaliśmy w Fiuggi koło Rzymu, to jest 80 km od Rzymu, więc przyjechaliśmy na tą mszę kanonizacyjną, już prawie ostatni, a wewnątrz Bazyliki Świętego Piotra, to była niedziela 3 grudnia, odbywała się kanonizacja. Bazylika mogła pomieścić 8 tysięcy ludzi, a tych, co przyjechało na kanonizację, było 15 tysięcy. Więc można sobie wyobrazić, jak się czułem. W końcu trudno wejść do bazyliki, już nogi cię nie niosą. Współbracia kursowcy pożyczyli kamerę, bo to takie wydarzenie, 95 rok, jeszcze tam nikt nie wyjeżdżał gdziekolwiek, żeby pokazać, jak wyglądało to wydarzenie. I potem, kiedy oglądaliśmy w tej kamerze, to było widać, nie? Jak mnie ścisnęli, tak filmowali. To trochę ściany, to trochę butów, a tak właściwie to miejsce było za filarem, gdzie nie tylko nie było widać papieża, niczego nie było widać. I co tak mówiłem do Pana Boga, do Jego Matki, no Panie Boże, tak uczyłem się, tak byłem, aby spotkać się z papieżem, a tu nic. Ale wieczorem ogłosili audiencję w sali klementyńskiej dla grupy z Polski. Byli też nasi ojcowie, generał, jego rada, prowincjałowie i zabrali też mnie. Było kilkanaście grup, którzy wzdłuż sali stali, czekano długo na papieża, papież już był zmęczony. Ogłoszono, żeby do papieża nie podchodzić, bo nie ma szans, bo dużo ludzi, nie dotykać go, bo zmęczony. I tak papież tylko podchodził do jednej grupy, zdjęcie, szedł do następnej, a nasza grupa była na końcu. I że wzrostu nie jestem małego i tam kleryk, to mnie dali na sam koniec, tam w rogu. A tu wiadomo, generał, prowincjałowie, a że oblaci pracują w 70 krajach świata, więc było ich dużo. I w tym momencie pamiętam, kiedy papież się zbliżał do nas, bardzo się modliłem. Nigdy tak w życiu się nie modliłem. Przed żadnym egzaminem, nawet w Obrze, chociaż było ich 140.
I mówiłem, Boże, jeśli chcesz, cokolwiek będę robił w życiu, tylko pozwól dotknąć mi papieża. Bo papież gdzieś był tak jak tutaj do tych słupów w kościele odległym. I kiedy ojciec generał dziękował mu za kanonizację, papież go zapytał, w jakich krajach misjonarze oblaci Maryi Niepokalanej pracują. Zaczął mówić i kiedy przeszedł do Europy i mówi, że w Polsce niedawno otwarto, też na Ukrainie, a papież pyta, czy macie kogoś z Ukrainy? Oni się rozstępują, nie wołają, Paweł, chodź, papież cię woła. Więc kiedy podszedłem, pamiętam, Ojciec Święty bardzo mocno ścisnął moją dłoń i zapytał, skąd jesteś? Z Baru. A, Konfederacja Barska. Udzielam Ci błogosławieństwa, aby móc odnowić Kościół na Ukrainie. Umiłowani, jak słyszeliście w ubiegłym tygodniu, to odnowienie Kościoła na Ukrainie trwa, bo oblaci nie tylko wybudowali tych 7 kościołów i 7 odbudowali. Dzisiaj trwają 4 budowy, ale przede wszystkim rośnie ten Kościół duchowy, Kościół żywy, złożony z ludzi, bo to jest prawdziwy Kościół. W Obuchowie, gdzie jesteśmy, to jest 30 kilometrów od Kijowa, tam nigdy nie było kościoła katolickiego. Kościół zaczynał się od jednej rodziny. Mama, tata i dwójka dzieci. Dzisiaj jest ponad 150 ludzi na mszy świętej. I tak właściwie wszędzie działają misjonarze oblaci, że są z ludźmi, że nie są obojętni na to wszystko, co Ukraina dzisiaj przeżywa. Wspominałem, że jest ponad 800 tysięcy uchodźców, tych, co w jeden moment utracili wszystko przez tą wojnę, która trwa u nas już ponad 2 lata. Ale misjonarze oblaci mają w Czernichowie świetlicę dla dzieci, mają w Kijowie 6 punktów, gdzie 2 razy w tygodniu daje się jedzenie dla tych uchodźców. To jest ponad 400 osób. W naszym domu w Obuchowie dzielimy się obiadem cotygodniowo ze 150 ludźmi.
Misjonarze oblaci pomagają 154 rodzinom wielodzietnym, którzy stali przed wyborem, czy zabić to trzecie, czwarte, piąte, szóste dziecko, bo nie ma możliwości i środków do życia. Ale wybrali Boga, wybrali życie, tak jak ci dzisiaj z Kany Galilejskiej. I dlatego pragnę bardzo serdecznie podziękować ojcu Romanowi za tą możliwość, że mogłem być razem z nim przez ten tydzień ponad w Edmontonie. Każdemu z Was za życzliwość, za Waszą dzisiejszą drugą składkę na pomoc dla naszego Kościoła na Ukrainie, dla tych ludzi, tym, którzy też dzisiaj jeszcze nie nabyli, a nabędą ten dysk o miłosierdziu. Są rekolekcje miłosierdzia, które mogą być pomocne w przeżywaniu tego roku, aby szerzyć jak najwięcej swoim bliskim i znajomym kult miłosierdzia. Też w firmie Belton, tutaj z Edmontonu, którzy poprawili mój słuch w czasie tego tygodnia i wszystkim Wam, drodzy bracia i siostry, za Waszą miłość, życzliwość, za dobre serce. Kościół na Ukrainie również 2 lata temu zaprosił Maryję, jak ci nowożeńcy, bo wszystko się właśnie zaczęło w dzień 8 grudnia 2013 roku, kiedy z głównego podium w Kijowie był zrzucony ogromny pomnik Lenina. To wtedy, kiedy ludzie wyszli na place w różnych miastach. I w ten dzień Maryi zaczął się Leninospad, czyli w ciągu tygodnia zrzucono 1500 pomników Lenina na Ukrainie. Ale również kiedy zrzucono idola, to wprowadzono na to miejsce Maryję, bo kiedy tam ludzie na placu byli w namiotach, jak wiecie, czasem to było do miliona ludzi, którzy tam stali przez kilka miesięcy na Majdanie w Kijowie i mieszkali w namiotach, to też była taka kaplica, nasz namiot, w którym byliśmy i mieliśmy dyżury w dzień, w nocy, bez przerwy, bo wiele ludzi podchodziło, bało się, spowiadało się. I był dzień 18 grudnia 18 lutego 2014 roku, kiedy był atak milicji, snajperzy zastrzelili ponad 100 ludzi.
I również 500 wtedy do łapania. Wywieziono ich do lasu i około 300 z nich zaczęto zabijać, siekierą odrąbywać głowy. I była też ta grupa katolików, którzy jako obronę, jako tarczę mieli tylko w ręku różaniec. Oni byli zebrani też w strachu, widzieli, co się dzieje. Jak opowiada jeden z nich, patrzy kątem oka, że już teraz śmierć dojdzie do mnie, to wołam: Maryjo, ratuj! I w ten moment nadjeżdża wojsko, które stanęło po stronie ludzi i pozostał przy życiu. Zdążył być uratowany tylko ten, kto trzymał w ręku różaniec, kto modlił się na różańcu. Potem ten chłopak młody staje na podium na Majdanie i mówi: jestem katolikiem. Nigdy Bóg mnie nie zawiódł w życiu. Zobaczcie teraz. I oto co mnie uratowało. I podnosi w górę różaniec. To był dzień powszedni, wtorek, wydaje się. W ten dzień przyszło ponad 1000 ludzi do naszej kaplicy, namiotu, aby pytać, co to jest różaniec i jak się modlić na różańcu. Ale tam, w tej kaplicy wielowyznaniowej, każde wyznania miało coś swojego. Myśmy mieli figurę Maryi, Matki Bożej Fatimskiej, bo oblaci też głosili rekolekcje przez 6 miesięcy. W Ukrainie ostatnio 153 parafie, 3 dni bez przerwy, potem następne 3 dni i tak dalej. Rekolekcje przygotowujące do 100. rocznicy objawień Matki Bożej w Fatimie, która wołała, aby Rosja się nawróciła. I kiedy odwiedził ten namiot, ksiądz biskup mówi, no tak, Maryja na tym asfalcie, w tym namiocie, kto ją widzi? Trzeba się dogadać z tymi przewodniczącymi na głównym podium, na głównej scenie, aby tą figurę przeniesiono tam. I 5 minut potem, jak przeniesiono figurę na główne podium, kolejny atak milicji, czołgi, wybuchy, namioty w jeden moment spłonęły wszystkie, spłonęła ta kaplica, a na głównym podium modlitwa. I ani jeden pocisk, chociaż to był najlepszy cel, Ani jedno uderzenie tam, ludzie w popłochu, uciekają, ci co transmitowali, zwijają się, każdy gdziekolwiek ucieka. 2 dni później, po tym wydarzeniu, telefonuje do mnie dyrektorka kanału Piątego, to jest kanał obecnego prezydenta Poroszenki telewizyjny, i mówi: dziękuję wam, żeście tam na podium stali i modlili się, bo gdyby nie było tej modlitwy na różańcu, to ci ludzie wszyscy byliby zmiażdżeni. Tak, ci nowożeńcy w Kanie, oni stali przed wyborem i zaprosili Maryję i Jezusa. I Maria ocaliła ich niezręczną sytuację. Ocaliła ich od wstydu, kiedy zabrakło wina. Kiedy my zapraszamy w nasze życie Maryję, Jezusa, kiedy zapraszamy we wszystkie sytuacje życia, każdy dzień Boga, Maryję, Jezusa, to Bóg przemienia nasze życie. Chociażby ono było takie puste, jak te 6 stągwi kamiennych, które stały na zewnątrz, przeznaczone do oczyszczeń, w których ludzie zostawiali brud, które były chłodne. Chociażby nasze życie było takie puste, to jeśli zapraszamy Boga do naszego życia nieustannie, On zawsze nas przemienia i wtedy jest szczęście. Bo kiedy Bóg jest w sercu człowieka, wtedy jest prawdziwa radość. Bóg zapłać jeszcze raz za wszystko, drogi Ojcze Proboszczu, i wam, drodzy bracia i siostry, i życzę, abyście zawsze byli wypełnieni Bogiem, Jego obecnością. Niech Bóg wam błogosławi, abyście zawsze byli pełni Boga. Amen.